W tym filmie zagram w Fantasy Map Simulator. To taki bardzo fajny symulator, który jest jeszcze w wersji beta, ale jest on naprawdę fajny. Niestety tutaj nie ma takich map yy, z drugiej wojny światowej albo z nowoczesnego świata, więc musiałem pobrać jakąś mapę z warsztatu Steam i ona to jest trochę ucięta, bo jest, no nie ma tutaj północy Europy po prostu, ale jest Polska i na Polsce chcę, chcę się dzisiaj skupić. Też tutaj miasta są jakieś dziwne, to nie są takie dobrze ponazywane, tylko jakieś pajgleby, no ale lepszej mapy mi się nie udało znaleźć, więc dobra, ja puszczę czas i o co tutaj chodzi. Jak tutaj można zobaczyć, tu widać różne y, wojska polskie, na przykład jakiś legion, tutaj nie wiem, Niemiec też widać, niemieckich, ono też widać tutaj, tutaj też jakieś są legiony i tutaj jak widać Niemcy już atakują Polskę, więc trochę słabo. I pa, tutaj normalnie ci się pokazują strzałki, gdzie Polska zaczyna prowadzić ofensywy i gdzie Niemcy zaczynają prowadzić ofensywy, więc ja tutaj to mogę spowolnić. Tu niestety nie da się wybierać poziom szybkości masz, tylko e, co trzeba przeklikiwać. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że to zostanie poprawione oraz całe G U I gry zostanie zmienione, bo to nie wygląda jakoś ładnie, ale to jest tak jak mówiłem jeszcze we wczesnym dostępie tam. Dobra, nie będę spowolniał tej gry. Tutaj można zobaczyć, że na przykład Polska tutaj wyprowadziła jakieś na Anci, Ancialton dwie ofensywy, no i im się to udało. Jeszcze Szwecja atakuje tutaj Niemcy, tutaj będą prowadzili desant, tu już się jakieś prowincje desantowały, tu jeszcze Polska atakuje. No i pa, Niemcy tu, w sensie Szwecja sobie tu wyprowadziła ofensywę, jest strzałka i normalnie tutaj zaatakowali. A teraz Polska atakuje tutaj dwie strzałki jakieś. No i fajnie, tutaj dochodzi do bitew. Tutaj chyba przegraliśmy bitwę. Aha, sojusz? Jak oni, jak myśmy sojusz podpisali? Okej, ale tutaj mamy wojnę. Oho, tutaj jest jeszcze jakiś sojusz. Sojusz Kingdom of Romania, Hungary i ten, to zmienia w ogóle kolor. Chyba na kolor państw, który wysłał ofertę sojuszu czy coś takiego. Jeszcze nie znam tej gry za dobrze. Też ta Czechosłowacja jakoś jest tutaj dziwnie od-, odwzorowana, ale to już mniejsza w to. Wydaje mi się, że ona jest tutaj jakoś za bardzo na zachód, ale pewnie robienie scenariuszy w tej grze do najprostszych nie należy. Tutaj Polska atakuje wraz z Związkiem Radzieckim sojusz y, y, rumuńsko-węgierski. To jeszcze Czechosłowacja atakuje. Tutaj Polska wyprowadza ofensywy na Rumunię. Tutaj jeden atak został anulowany. Tutaj wygrali bitwę o jakieś coś. Co... Aha, zmienili, zmieniło kolor. Dobra, to to może tak samo z siebie będzie kolor zmieniało. Nie wiem. Ja nie wiem, jak ten kolor zmienić. Mniejsza w to. Okej, z kim Polska ma tutaj wojnę? Okej, tutaj się Polska bije. Yy, z Danią, to jest jakiś sojusz Luksemburg z Danią, okej. I tu chyba doszło do konferencji pokojowej, więc fajnie. Polska teraz się bije tutaj z sojusz Austria i Czechosłowacja. Tutaj są jakieś ofensywy wyprowadzane. Tu wygląda to fajnie, to zaraz może dojść do jakiegoś okrążenia. O, tutaj już doszło. Tutaj będzie być może kolejne okrążenie, jeśli Polska tutaj to zdobędzie. Nie doszło do okrążenia, po prostu to zostało tutaj przejęte. Kolejne prowincje są tutaj przejmowane. Ej, podoba mi się ten zamysł ze strzałkami. Aha, i sojusz... Okej, Polska ma teraz sojusz z Jugosławią. Ciekawe. Tu Rumunia jeszcze atakuje Bułgarię. Można zobaczyć, jak im to tutaj pójdzie. No jakoś dobrze im tutaj idzie, wyprowadzają sobie jakieś fajne ofensywy. Fajnie też by było, jakby tutaj się dało jakoś sterować to państwo. Chociaż może się da, a ja nie wiem jak, więc jeśli ktoś bardziej zna tą grę niż ja, to niech napisze w komentarzu jakieś porady czy coś. Sojusz Hiszpania, Algieria, co? Dobra, tu się jakieś dziwne rzeczy podziały. Okej, tu Rumunia atakuje Związek Radziecki, nawet sobie jakoś tutaj radzą. Oho, i Polska ma znowu wojnę z Niemcami, to ja tam będę obserwował wojnę. Tutaj na razie Niemcy przejęły jakieś prowincje. No Polska sobie tu niezbyt radzi, jakieś tutaj już plany ataku mają.
Okej, coś im tu wychodzi, ale to jest bardzo duży też front tutaj do obstawienia. Ciekawe, jak tutaj sobie radzą. Okej, dobra, to nie wygląda za ciekawie wszystko. Co tu jest jeszcze? Austria, co Austria tutaj? Co Austria robi tutaj? Nie wiem. Ale tutaj sojusz Jugosławia i Polska się bije. To co to jest? Algieria, Algieria tu się na chwilę pojawiła. Okej, Polska jest tutaj podbijana, ale oni sobie jakoś tutaj radzą. Jakoś tutaj tereny przejmują. Tutaj sobie Gdańsk odbili. To się nazywa w grze Losan, ale to jest Gdańsk. Można tak mówić, jak to się po prostu nazywa. Okej, Rumunia się ciągle bije tutaj ze Związkiem Radzieckim i ta wojna jakoś się tutaj nie kończy. Polska też się bije tutaj z Węgrami, no z tym sojuszem rumuńsko-węgierskim, a Polska tu straciła jakieś tereny na rzecz chyba Niemców. Chyba straciła, ale mamy tutaj Krym. Nie, jaki Krym? Yy, Królewie. Też w tej grze chyba nie ma żadnych innych dźwięków gry poza muzyką, ale też tą grę mam przyciszoną, ale to chyba nic nie zmieni. Chwila. Czy są tu jakieś inne dźwięki gry? Ja głośność muzyki mam tylko przyciszoną, a tutaj żadnych dźwięków gry nie ma, więc ta gra jest taka trochę bez dźwięku, więc trochę pusto to tutaj jest. No ale cóż. To nic nie zmienia. Okej, Polska się tu bije z Litwą jeszcze. No w sumie tylko z Litwą. Okej, przejęliśmy ich stolicę i tutaj państwo podbiliśmy, więc fajnie. Republika Poland. Te tłumaczenia też chyba są jakieś dziwne, ale to już mniejsza w to, co to jest. Bułgaria. Sojusz Bułgaria F U K. Sojusz Szanta Grecja. Dobra, ciekawie się, ciekawe tutaj rzeczy się dzieją. Ja tutaj poszukam jeszcze jakichś ciekawych scenariuszy na warsztacie z tym, żeby jakiś content z tego ponagrywać. Okej, ty, sojusz, a to jest sojusz Francja, Algieria tutaj. O, ciekawie, ciekawie się tutaj podziało. Tutaj też nie ma liczby państw jaka jest i rok też jest taki, no trzydziesty dziewiąty teraz będzie, bo tutaj ten scenariusz chyba nie zmieniał tego roku, w jakim się zaczynało. No ale no nic tego, tak tutaj po prostu działa. Okej, Związek Radziecki, on, oni cały czas się tutaj biją na tej części terenu, więc w sumie ciekawe. Polska tutaj od północy jest w sumie bezpieczna, też te Niemcy są takie bardzo pomniejszone, można by było jakoś zaatakować kiedyś. Też tutaj mogę kontrolować państwo, na przykład akcja, zaatakuj sojusz. Mogę na przykład zrobić tak, żeby oni by razem podpisali sojusz, chwila, rozejm i zaatak, i żeby wspólnie tutaj zaatakować Niemcy. No też tutaj coś trzeba samemu tutaj posterować, myślę. Tutaj za bardzo jakoś boostować państw się nie da. Okej, dobra, chyba nie była dobra opcja dla Polski, ale zobaczymy, jak sobie na tej wojnie tutaj poradzą. Po, dobra, Polska już się coś tutaj odbija. Tutaj może dojść zaraz do jakiegoś złączenia frontów, ale dobra, Niemcy tam trochę odchają Polskę. A Niemcy sobie zrobiły sojusz z German Reichem, więc ciekawa sytuacja. A okej, a tutaj doszło do pisania rozejmu. Polska jest już naprawdę okrążona tylko przez dwie potęgi, więc to nie wygląda zbyt ciekawie. Chwila, korupcja zmniejsz. Tutaj jest korupcja niewielka, tu są jakieś ten. Religia, ateizm, ej, ciekawe. Cecha etniczna, handlowy, religia, chrześcijaństwo, kultura, nie wiem. System, system polityczny, ciekawe. Wasal, aha. Prowadź liczbę armii. pięć, umieść armię. Ja im dodałem pięć armii teraz. Dyplomatia. A i tutaj są wszystkie y, informacje co do dyplomacji. Bardzo ciekawa gra osobiście uważam. Tylko naprawdę to musi być jakieś, myślę, że to powinno być jakoś zrobione jeszcze bardziej przyjemniej dla oka po prostu wszystkie tutaj rzeczy co są. To może być ciekawa gra i jeszcze jakieś dźwięki, dźwięki do gry dodać. Chyba że ja mam je jakoś wyciszone, ale sobie patrzyłem i mam je odciszone, więc nie wiem. Może coś w ustawieniach pozmieniałem, ale nawet nie wiem w sumie co mógłbym tam pozmieniać. No w sumie tam nic nie zmieniałem, nie przypominam sobie, żebym cokolwiek tam zmieniał. Okej, Polska się znowu tutaj bije z Niemcami. Tutaj na północy jest najbliżej do złączenia frontów. Wtedy Niemcy by były tak bardzo bardziej na południe, a tutaj też Związek Radziecki się bije z Niemcami. Okej, tu dochodzi też do bitew na morzu. Tutaj są jakieś kolejne ofensywy szykowane. Okej, tu będzie bitwa o Brazaki. Chwila, niech tam ktoś podejdzie, ja nie mogę sterować wojskiem, co nie? Ale wypadałoby, żeby ktoś tutaj podszedł. Sojusz francusko-polski. Okej, on tutaj dalej działa. Ej, no jakby się dało sterować, to bym tutaj jakąś stąd narysował strzałkę na tą prowincję, by tutaj doszło do złączenia frontów i to, to już by było mocne, osobiście uważam. No a tutaj sobie Niemcy jeszcze bardziej będą odbijały tą północ, będą coraz bardziej tu Polskę odpychały, chociaż tutaj Polska jakieś kolejne tereny przejęła. W tej wojnie Polska wychodzi na plus, więc w sumie fajnie. Jak sobie tutaj jeszcze Niemcy radzą ze Związkiem Radzieckim, tam doszło do jakiegoś okrążenia, to okrążenie zostało dobite, tu jest bitwa, no Związek Radziecki ma dużo tutaj armii i też nie ma nigdzie liczby państw, yy, ile państw tutaj pozostało, więc to jest dla mnie trochę słabe, ale dobra, mniejsza w to. Okej, tu doszło do złączenia frontów, no więc ta wojna myślę, że już powinna się skończyć, bo tutaj wojska polskiego, wojska polskie mogą przejść tu, wojska francuskie mogą przejść gdzieś tutaj. Okej, na, ra- na razie się skupmy na tej części frontu. Szybkość przybliżania kamery. Na największą sobie ustawię, bo tutaj spoko działa. Okej, i sojusz um upadł, ale dobra. Polska tutaj jakieś fajne tereny przejęła, więc fajnie. Ej, no Polska się teraz bije ze Fra- Francją? A co gdyby zrobić jakąś taką wielką wojnę? Albo dobra, nie. Na razie zobaczymy, jak sobie tutaj Polska poradzi, bo nie ma co jak tak bardzo w nich tutaj wątpić. Polska się tutaj jakoś fajnie wbija na razie. Dużo armii tutaj mają, ale Francja już też tutaj widać, że coraz więcej jakichś posiłków tutaj przysyła, więc to może wyglądać zaraz coraz gorzej, chociaż ej, tą prowincję powinniśmy zaraz przejąć. Okej, została przejęta. Ej, to nie wygląda źle. Doszło do podpisania rozejmu. Okej, z kim mamy teraz sojusz? Aha, to jest jeden wielki sojusz tutaj. Portu Portugalia, Hiszpania, Polska. Aha, ale pokazuje w nazwie tylko Portugal i Spain. Aha, dobra, to zobaczymy, jak sobie tutaj... Okej, dobra, Niemcy będą tutaj już dobijane. Niemcy są atakowane tutaj z każdej strony w ogóle. Ale Związek Radziecki tu się wysypuje. To Związek chyba Radziecki jest, co nie? Nie, to jest to, to jest Tohojam i Algieria. To można na to mówić, nie wiem, Turcja coś, bo są na terenach tur tureckich, no i algierskich. Ale pa, jaka tutaj chmara ich przechodzi. Sobie tutaj przejmują te wszystkie wyspy. Okej, to wygląda potężnie, osobiście uważam. A tutaj, ty, Związek Radziecki się wbija jakiś Zelej Ostalowka. Aha, okej, Polska znowu nie jest w sojuszu, ale dalej się biją z Niemcami. Ja im dodawać armii tutaj nie chcę. Ja, ja, ja im dodałem tylko pięć takich tutaj ziutków, chyba, chyba pięć. Jak no, że dodaj pięć armii, to chyba dodam im pięć po prostu takich legionów, żeby zobaczyć, jak to działa, ale tak to chcę sobie zobaczyć, jak sobie tutaj sami poradzą. Ale Niemcy się jakoś odradzają, jeszcze tutaj się wbijają we Związek Radziecki. Okej, doszło do jakiegoś pokoju? Nie. A była jakaś ikonka, że rozejm został pisany. Ale Polska tutaj jest już mocno na północ, mają stolicę w, no, Gdańsku po prostu. Powiedzmy, że to jest Gdańsk. Da się zmienić nazwę prowincji? Chyba nie. No cóż, ej nie no, Polska zaraz może upaść, a, a Niemcy tutaj jeszcze bardziej się w Związek Radziecki wbijają. Okej, to nie wygląda za ciekawie. Ważne, że Polska tu w ogóle jeszcze jakkolwiek żyje, ale Niemcy mają naprawdę dużo tej armii. No, mocny blitzkrieg tutaj robią po prostu. A co to jeszcze jest? Algieria, okej, Algieria tu jest. I oni też się wbijają we Związek Radziecki. Ciekawa sytuacja. A ta Te granice Polski wyglądają już naprawdę śmiesznie w sumie trochę. Ty, a tutaj oni zaraz znikną z mapy świata. Związek Radziecki tu może upaść, tu już, tu już jest plan ofensywy na ich stolicę i ona została przejęta. No pa, to ile to są kratki? Raz, dwa. No to są chyba dwie kratki już tylko. No i pa, Związek Radziecki upada. Nie ma ich. Aha, i coś tu się odrodziło, ale dobra, szybko zostało podbite. Aha, oni tu rebelię teraz będą mieli. Okej, Polska atakuje. Jakieś tam prowincje przejęli, chociaż Polska jakoś dużo wojska tutaj nie ma, więc w sumie trochę słaba sytuacja dla Polski, ale dobra, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzą. Nie no, jakieś ofensywy im się tutaj udaje wyprowadzać, ale no Niemcy też sobie tutaj jakoś radzą, no tą prowincję na pewno przejmą, tutaj mają dużo naprawdę terenów, w sensie du- nie, dużo wojska, dużo terenów to oni ogólnie mają, chociaż ta mapa, dobra, ta mapa już wygląda naprawdę patologicznie. To był scenariusz taki najlepszy, jak pisałem, yy, druga wojna światowa na warsztacie Steam, więc nie miejcie do mnie problemu, że to tutaj tak wygląda. Ale nie no, Polska sobie tutaj radzi, jeszcze Niemcy były atakowane przez, nie, no Niemcy były atakowane przez teokrację Francji. A co to jest? Sojusz Temel Tojostu. Nie wiem, o co z tym pływa. A tutaj dużo jakichś dziwnych państw powyzwalało, więc też bardzo ciekawa sytuacja. A Polska ma tutaj z jakimś wymyślonym państwem wojnę. Chwila, czy to może jakiś inny scenariusz? Albo dobra, nie, chwila, może bym coś dał. Ustawienia. Dobra, to wygląda jeszcze dziwniej. A ta mapa jest mniejsza. Pa, jak sobie tutaj Polska teraz będzie radziła. Albo sobie nie będzie radziła i upadnie szybko. Jeszcze coś takiego mam, ale to już jest ten czterdziestego pierwszego roku mapa, o ile się nie mylę. No, to jest już czterdziestego pierwszego roku. Chociaż nie. Nie no, dziwne są tutaj te mapy. Pobrałem kilka map z warsztatu, ale one mi się w ogóle nie pojawiają tutaj w tej grze, a mam je pobrane, więc nie wiem, o co chodzi. Więc dobra, odpalę jeszcze raz tą mapę, mam nadzieję, że tu jakieś dziwne państwa mi się nie stworzą. Tak po prostu chcę tutaj przesymulować, pokazać tą wojnę Polski z Niemcami. Polska sobie Królewiec przejmuje? Polska jest w stanie tutaj walczyć. Wydaje mi się, że te państwa są tutaj bardziej tak zrównane, jeśli chodzi o moc państwa. Tu głównie chodzi o to chyba, to ma więcej, no, tych legionów, więc mógłbym jakiś zrobić film, że dodaję Polsce dużo tych legionów czy coś, aby musiał jakiś dużo więcej jakichś ciekawych scenariuszy poznajdywać. A osobiście uważam, iż ta gra jest bardzo ciekawa, jeszcze jak to wyjdzie jako pełna gra, nie wiem, zostanie to zrobione przyjemnie, przyjemne dla oka, to wszystko tutaj tak przyjemniejsze po prostu, to będzie naprawdę przyjemna gra, myślę. Polska tu już sobie rozejm podpisała. Rumunia się tutaj wbije w Czechosłowację, Polska walczy z Rumunią, Królestwo Jugosławii, o, oni tutaj razem się wbijają w Węgry, tutaj taką wspólną ofensywę przyszykowali, ciekawe. No Rumunia się znowu bije z Związkiem Radzieckim, to są, to są rzeczy, które się już w sumie działy. No Polska się bije z Rumunią, ale osobiście uważam, iż to jest naprawdę ciekawa gra, tu jeszcze się Francja wbija w Niemcy, można tą wojnę poobserwować. O, to jeszcze Włochy w Austrię, no tutaj dużo wojen od razu yy, ten się tworzy po prostu. Więc jeśli macie jakieś pomysły na filmy z tej gry, piszcie w komentarzu. Ja osobiście uważam, iż jest to bardzo ciekawa gra, ale jeszcze, no nie, no można już z niej robić content i to może być jeszcze lepsza gra niż jest teraz po prostu. O, tu się coś dzieje. To można jeszcze to poobserwować. Polska tu wchodzi w Austrię i w Czechosłowację, tu jeszcze Niemcy atakują. Chociaż Czechosłowacja tutaj sobie nawet radzi. Tutaj sobie Austria jakieś już plany atak przyszykowała. Polska tutaj z wschodu atakuje Saakori. Dziwne są te nazwy. A Rumunia sobie tutaj radzi ze Związkiem Radzieckim. To wygląda ciekawie. No i już jakieś Królestwo Megio. Na pewno są jakieś ustawienia, żeby takie dziwne państwa tutaj nie powstawały. Bo ogólnie ta gra to jest Fantasy Map Simulator i ogólnie chodzi o to, iż to są po prostu mapy fantasy, więc nie wiem, Jak tutaj bym na przykład wyszedł, generuj mapę, no to ogólnie te mapy tutaj wyglądają tak, że to jakieś różne dziwne państwa tutaj powstają, różne dziwne takie mapy, no takie fantazy po prostu, no i się tutaj biją. Z czegoś takiego też można nagrać film, ale no nie wiem, chcę mieć po prostu jakiś tytuł na pierwszy film z tej gry. Tytuł to pewnie będzie coś tam, że czy co gdyby Polska miała sojusz z Niemcami podczas drugiej wojny światowej, bo na początku tego filmu taki sojusz powstał. Ale z, z takich zwykłych map, co oferuje nam gra, yy, też mógłbym sobie coś nagrać.